Śpiewać! Ha, witajcie, nie zauważyłem was. Święta. Czas pokoju, radości, ciepła i przyjaźni. Czas ogólnej życzliwości. Robercie Dionizy Dzięgielewski, znowu nie masz czapki! Czy chcesz zupełnie zrujnować święta? Chcesz, żeby zamknęli nam wydział? Czas radości, pokoju, ciepła i życzliwości. W imieniu całego Wydziału Filologii Polskiej życzymy wam wesołych świąt. Śpiewać!
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkim wykładowcom i braci studenckiej chciałem życzyć ciepłej rodzinnej atmosfery, wspaniałych prezentów i wielkich powigilijnych brzuchów. Łukasz Jakubiak, student Akademii Humanistycznej.
Życzę Wam nadziei, by nie opuszczała, radości, by rozweselała i dobroci, by zawsze z Wami była. Tego wszystkiego z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszystkim studentom, wykładowcom oraz ich rodzinom życzę Aleksandra Lis, studentka Akademii Humanistycznej.
Drodzy studenci, przyjaciele, towarzysze niedoli. Boże Narodzenie to czas wielkiej radości, prezentów, dobrego jedzenia, wielkich brzuchów. Sylwester to czas wielkiej zabawy. Niestety po tych wszystkich dobrych rzeczach przychodzi czas wielkiego smutku. Mam na myśli oczywiście sesję zimową. Dlatego życzę Wam wytrwałości w nauce, a profesorom życzę wytrwałości w słuchaniu nas, studentów. Robert Dzięgielewski, Akademia Humanistyczna, piąty rok.
Chciałabym życzyć wszystkim magicznych świąt, ale za tą magią kryje się kilka słów. Największy blask, którego nie stłumi nawet najgłębsza ciemność, moc otulających słów, niepomierny ogrom miłości, ciepło emanujące z wnętrz, niezwykłość chwil. I właśnie takiej magii życzę wszystkim, a to wiąże się z tym tutaj. Musicie tylko otworzyć w nich drzwi i okna.
Tysiąc choinek w lesie, prezentów ile Mikołaj uniesie, bałwana ze śniegu, mniej życia w biegu oraz tyle radości, ile karp ma ości. Życzy Marta Czeremurzyńska z Akademii Humanistycznej w Pułtusku.
Zbliża się okres świąt Bożego Narodzenia, dlatego postanowiliśmy złożyć Wam życzenia. A ode mnie tak osobiście, nacieszcie się Państwo świętami już od dziś. Bądźcie mili dla siebie i życzliwi. Zapomnijcie o biegu za prezentami. Zróbcie to troszkę wcześniej, a może upieczcie razem pierniki. Pomyślcie też o tych osobach, których w ciągu roku nie dostrzegacie. Cieszcie się, kochajcie i bądźcie dla siebie dobrzy. Wesołych świąt!